19 października, wtorek, z Ewangelii Świętego Łukasza. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Jezus mówi dzisiaj nam o czuwaniu, o przygotowaniu, o tym, żebyśmy byli zawsze gotowi. Zawsze stawali, umieli stanąć w obronie naszej wiary, w obronie naszego tego depozytu życia z Jezusem, który posiadamy w sobie. Ale przede wszystkim nie tylko go bronili sami w sobie, ale umieli go też dawać innym, dzielić się z innymi. Ale przede wszystkim w tym ówczesnym świecie. To trzeba być właśnie takim przygotowanym na to, żeby stanąć w obronie wiary, nie lękać się, stanąć w obronie Chrystusa. Przepasane biodra, czyli jestem gotowy, jestem przygotowany, mam zapaloną pochodnię, nie idę w ciemności, tylko w moim ręku jest Chrystus, w moim sercu jest Chrystus, który pozwala mi iść tą drogą bezpiecznie. Ja czuję się bezpiecznie przy Chrystusie. Dzisiaj w Kościele wspomina się męczennika naszych czasów, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, który właśnie w tych czasach komunistycznych, ideologii komunistycznej, był zawsze przygotowany. On niósł w ręku pochodnie pokoju, miłości, nigdy odwetu, nigdy żądzy odwetu, zemsty, ale niósł pochodnie miłości Chrystusa do ówczesnego świata, do ludzi, którzy potrzebowali, szukali, byli pogubieni, byli poranieni, byli często odrzuceni. On szedł. Ale co więcej, idąc do tych ludzi, nie bał się też tego, że grozi mu śmierć, że może zginąć rzeczywiście w sytuacjach bardzo trudnych, niebezpiecznych, że może otrzeć się nawet o męczeństwo. I on o tym doskonale wiedział, on sobie zdawał sprawę. Ale w jego dłoni właśnie była ta oręż miłości, oręż wiary, ta siła i moc. On bardzo mocno ufał Chrystusowi, ufał Matce Najświętszej i wiedział, że z nimi przezwycięży wszystko, że z nimi dotrze do tego, co jest jego zadaniem, do tego, co mu wyznaczył Pan Bóg. Moi kochani, dzisiaj Bóg nie wystawia nas na świadectwo męczeństwa, ale chce, żebyśmy naszym przykładem umieli zawsze Go bronić. Umieli zawsze dawać dobry przykład naszej wiary, naszej miłości, abyśmy nie bali się powiedzieć: tak, jestem Chrystusowy. Tak, chodzę do kościoła, tak modlę się, tak uczęszczam do sakramentów, spowiadam się. Być przykładem. Może często będziemy wyśmiani, wytykani palcami. Ale cóż, nie bójcie się tych, co zabijają ciało. Bójcie się tych, co mogą wam duszę zabić.
To jest chyba najważniejsze. Troszczmy się o naszą duszę, o nasze serce, aby ono zawsze było przygotowane i płonęło ogniem miłości i wiary, na co z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże. Dobrego wtorku.